Będzie to wiadomość od Wszechświata dla Ciebie, więc jeżeli trafiłaś, trafiłeś na ten filmik, to zapraszam do posłuchania. Pamiętaj jednak, że jest to czytanie ogólne i nie musi z każdym rezonować. A na sesje prywatne zapraszam na priv do umówienia takiej sesji. Mam karty przesłań miłosnych i sprawdzimy sobie, co siły wyższe chciałyby Ci właśnie teraz powiedzieć na temat Twoich relacji uczuciowych. I co powinieneś wiedzieć właśnie teraz. Być może jesteś w jakiejś relacji, być może chcesz nowej relacji. Zobaczymy. Mamy. Słuchajcie, to jest dla osób, które są gotowe na relacje, ponieważ to jest właśnie divine timing. To jest właśnie teraz ten boski czas. I tutaj te karty nawołują, czyli siły wyższe nawołują, że uwierz w ten boski czas, ponieważ miłość przychodzi do ciebie, bo jest tobie ona przeznaczona i no tak po prostu ma być. I to jest teraz właśnie ten czas. I mamy drugą kartę, która mówi o takiej pasji, która jest między dwojgiem ludzi. Dobrze, zobaczmy. Czyli takie przyciąganie, tak? Przyciąganie do siebie. Co jeszcze? Co jeszcze powinieneś wiedzieć? Co jeszcze się dowiemy? Karta zatytułowana Charyzma. I tutaj chodzi o to, że w tej waszej relacji to jest bardzo ważne, tak? Że jesteście takimi osobami bardzo charyzmatycznymi, no i mającymi właśnie takie przyciąganie do siebie. Więc no tutaj po tym można poznać, dla kogo to jest czytanie. Co jeszcze? No kolejna karta, która mówi attraction, czyli jest tutaj ogromne przyciąganie do tej właśnie właściwej osoby we właściwym czasie. I znowu tutaj jest mówione o czasie, tak? Czyli zawsze jak ta karta wychodzi, to jest właśnie ten czas. To jest właśnie teraz, słuchajcie, teraz. Lub w najbliższym czasie, czyli nie macie tego odwlekać. Natomiast No jakieś drzwi są tutaj zamknięte, tak? Ktoś zamyka drzwi. Ktoś nie chce tych drzwi otworzyć, czyli tak jakby kłóci się z tymi siłami wyższymi, bo siły wyższe mówią, że to jest właściwy czas, że to jest boski czas, natomiast drzwi są zamknięte, tak? I oczywiście wy macie zdolność do podejmowania decyzji, natomiast no, przesłanie mówi o tym, że jeżeli chcesz, aby ta relacja się rozwijała, to musisz otworzyć te drzwi. Co jeszcze? Nie wiem, do kogo ja to mówię, słuchajcie. No ty będziesz wiedzieć. Co jeszcze? Co jeszcze mamy się dowiedzieć? Spójrz w swoje sny i te sny dadzą ci dużo odpowiedzi na twoje pytania. No być może, że masz takie sny dotyczące tej relacji i no to mogą być prorocze sny. Co jeszcze? No słuchajcie, jest tutaj ogromne przyciąganie, jest tutaj ogromna chemia, bo tutaj jest karta iskry też, więc między wami, więc no słuchajcie, no jeżeli jest sparks, attraction, passion, charyzma, no to słuchajcie, no jesteście po prostu taką mieszanką, totalnie mieszanką wybuchową, mieszanką wybuchową. Jeżeli chodzi o przyciąganie, pociąg i no aż tryska energia. No i tutaj jest też zapewnienie od kart, że twoja relacja jak kwiaty będzie rozkwitała, tak? W związku z tym, no musisz otworzyć te drzwi właśnie teraz. Czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? Dobrze, ostatnią kartę poprosimy. I tutaj jest taki przekaz, że no być może do tej pory było w tym związku zbyt poważnie i tutaj jest powiedziane, żeby znaleźć radość w prostych rzeczach, jak będziecie już razem, czyli znaleźć taką radość, żeby bawić się, tak? No to jest taka karta. Find joy in the simple pleasures of just being together. Czyli tutaj, no, żeby tak jakby nadać lekkości, tak, tej relacji. Dobrze, to zobaczymy sobie jeszcze takimi kartami anielskimi, które dotyczą związków. Co jeszcze tutaj powinieneś wiedzieć? Nie, no słuchajcie, ja nie wytrzymam. Ja nie wytrzymam. Chemia, tak? No nie wytrzymam. No piąta karta, która mówi o chemii, że istnieje tutaj bardzo silne magnetyczne przyciąganie. Słuchajcie, no tu może to być nie tylko chemia taka fizyczna, to może być no relacja po prostu karmiczna, tak? Która tak bardzo Was do siebie ciągnie. Bo tutaj jeszcze nic nie zakończono. Jeszcze nic się nie zakończyło. Może się nawet nie zaczęło dobrze dla niektórych z Was. Co jeszcze? Dobrze. Zadajmy pytanie, co oprócz chemii, tak? Co oprócz tego przyciągania? Co jeszcze? Co oprócz tego przyciągania? Jeju. Muszę to podnieść, słuchajcie. Muszę. <laughs> Jeszcze jakaś spadła? Nie. Jedna tylko. Okej. No romantyczne uczucia. Twoje uczucia są właściwe i warte dalszego pogłębiania, tak? Czyli no masz tutaj zapewnienie od wszechświata, że trzeba, że nie na darmo dostaliście to przyciąganie. W związku z tym mamy tutaj też taką kartę, która mówi o nowej miłości. Więc dla niektórych z Was może być jakaś nowa osoba, która obudzi w Tobie romantyczne uczucia. Tak? No jest to czytanie ogólne. W związku z tym no może tak być, że przyjdzie ktoś do Twojego życia i będziesz mieć wybór, czy wybrać tą osobę, czy wybrać nową miłość. Dobrze. Zapytajmy jeszcze odnośnie tej wcześniejszej, tak? Miłości, nie nowej. Zobaczmy. No i tutaj nadszedł czas, żeby przejąć kontrolę nad swoim życiem, bo tak jakby siedzisz jak ta koza w tych ograniczeniach, no i jakby nie pozwalasz sobie, tak, na to, żeby poddać się, ponieważ no masz tutaj zapewnienie, że te uczucia są właściwe i warte dalszego pogłębiania, tak? Dobrze. I co tutaj wyjdzie z tej relacji? Zobaczmy. Co wyjdzie z tej relacji? Poproś inne osoby o wsparcie i je zaakceptuj. Nie wiem, jakie wsparcie. I co jeszcze? Czy jeszcze coś?
I tutaj bardzo ważne są rozmowy. Muszą to być rozmowy od serca. Szczerze porozmawiaj o swoich odczuciach ze swoją drugą połową, tak? Więc albo wybierzesz ten właśnie związek, gdzie uczucia Twoje są warte dalszego pogłębiania, albo masz wybór, bo przychodzi do Ciebie nowa miłość.